Cześć kochani, witajcie ponownie, DrRadian się wita z wami. Dzisiaj kilka przesyłek, ponieważ strasznie mi się tego nazbierało. Muszę przyspieszyć, bo prosicie mi, żebym to wszystko zamieszczał na filmach, więc dzisiaj umieścimy chyba z 3 albo 4 przesyłki w jednym filmiku. Z góry przepraszam za taką sytuację, ale naprawdę w ostatnim czasie przyszło tego bardzo dużo. No nie chcę po prostu robić sobie tak dużych zaległości, więc dzisiaj pierwszy liścik jest od BarcaFan Karty. Przesyłka przyszła do mnie w zeszłym tygodniu. Z tego co się orientuję, to była wymiana. Nie pamiętam już co z czego. Wiem, że paczkę już wysłałem do niego. Zobaczymy, co tutaj będzie. Mamy jeden. Fajnie zapakowane. I mamy chyba liścik. Czekajcie, list i adres. To nie będę wam podawał. Dobra, tu mamy długi list. Nie będę tutaj, to sobie na spokojnie sobie przeczytam. Wiem, że to już poszło. Tu mamy gratis, jak widzicie, a tutaj mamy wymianę, więc zaczniemy może od gratisu. Co my tutaj mamy, jeżeli chodzi o gratisik? Mamy logo, które jest moją powtórką z Manchesteru, Schalke, to są na pewno powtórki, to chyba też, to raczej też i Sigurdsson raczej też, no ale to tam naklejki, to tam się zawsze jakoś się tam przyda. I mamy euro, mamy Mellberga albo Lede Rodrigueza, to są euro, jest na pewno moimi powtórkami. Powtórka, gwiazda powtórka i chyba Asamoah, nie kojarzę, żebym go miał, także dzięki za gratiski, BarcaFan. I zobaczymy wymiana i pozdrawiam. Również się pozdrawiam serdecznie. Zobaczymy, co tutaj mamy. Fajnie zapakowane, super zapakowane. Bez żadnych taśm, klejów, jak ja to robię. No i co? I wyciągniemy to. Chyba domyślam się, co tutaj jest. Tak jest. Jest! Mam to. Mam to, co mi brakowało. Zajebiście. Nie będę tego dawał do top loaderka, bo to będzie lądować za chwilę w moim katalogu. Także postawimy to tutaj na razie, niech stoi, niech cieszy oko. Oh yeah. Dobra, a druga, też chyba wiem, co to jest. Tak jest. Tak jest, nie udało się w blistrach Biedrony znaleźć tego, także mamy to tutaj. Kolejny game changer do kolekcji, do albumu. Brakuje mi już tylko Robbena. Mam nadzieję, że ktoś, kurde, mi się uda albo go trafić jeszcze w tych 4 blistrach, co tutaj widzicie. Bo raczej już nie będę kupował Champions League, tym bardziej, że zbliża się premiera FIFA. Więc na razie to wygląda w ten sposób. Także nie ląduje, ponieważ Będzie w katalogu. Dzięki, dzięki serdeczne. BarcaFan karty, super użytkownik, super wymiany, robi się bardzo szybko, się z nim dogadałem. Z nią właściwie. <laughs> Także dziękuję serdecznie raz jeszcze i pozdrawiam. Następna przesyłka będzie od Mateusza Majewskiego. Będę ją tak trzymał, ponieważ z drugiej strony jest adres, nie chcę go zakrywać, żeby wiedzieć, o co chodzi. Otworzę ją poza kadrem. Czekajcie. Tak, dobra. Tak zrobimy. I wyciągniemy. Zobaczcie, tu jest ile papieru. Mateusz, o! Oj, sorry, już myślałem, że to poleci. Mateusz Majewski. Ciekawe, ciekawe. Zobaczcie. DrRadian. I kto? Samir Nosre. Nie wiem, co to jest. I gratisy, i chyba list, którego sobie przeczytam. Tak. Nie wiem, co to chodzi. Muszę się z nim... A, Samir Nasri to jest nick. Dobra. Zobaczymy, bo tu jakieś saszetki prosisz. Nie wiem, czy to było uzgadniane, czy nie. Możliwe, że było uzgadniane. Rzadko daję saszetki za wymianę, ale może w tym przypadku tak było. Coś tam pamiętam. Tu mamy co? Wymiana? Wymiana? Nie, to chyba nie jest wymiana. Ja tu mam te karty. Nie wiem, o co chodzi. Nie, no to chyba pomyliłeś się z kimś. A Jezus, to są bazówy tu. Przepraszam cię bardzo. Kurde, Pepereina. No i kurde, jest. Jest, jest, jest. Komplet Game Changerów. Ale super. Dzięki. Dzięki wielkie. Jeszcze raz czekaj, przypomnę sobie tylko twój nick. Muszę się zgłosić. Mateusz Majewski, Samir Nasri 05. Mamy go. Mamy go. Także Game Changery są wszystkie i zobaczcie, co tu jest. Mam Jamesa Forresta, czyli mam też komplet. Mam komplet Forestów. Znaczy <laughs> Forestów. Mam komplet fansów. No, zarąbiście, niesamowita przesyłka. Ja pierdzielę. Ekstra. Ekstra, ekstra, ekstra. I jeszcze coś widzę super. Jeszcze widzę FC Porto. I mamy komplet herbów. No nie no. No już wiem dlaczego saszetki, już wiem. Także nie ma sprawy, będzie zwrotna. Na pewno do Ciebie poleci. Obiecane saszetki polecą. Wysyłka będzie jutro.
Super, super. Jestem niesamowicie szczęśliwy, że się udało to wszystko zebrać. Brakuje mi jeszcze jedynie czego? Pomyślmy. Czekajcie. Risingi są, Star Playery są, Impacty są, Fansy są, Goalstoppery są, Game Changery są, Topy są i Legendy są. Wszystko jest. Mamy komplet Champions League, także dam wam filmik w tym tygodniu na pewno, jeżeli chodzi o Champions League, bo już jest zebrana, także zarąbiście, pozostaje tylko zbierać teraz obiecane limitki. Będziemy zbierać teraz limitki. Limitek jest 50, ja mam chyba dopiero 30. No i tutaj mamy gratiski, także z limitkami będziemy się teraz wymieniać. Jeżeli chodzi o Champions League, to przyjmuję tylko propozycję wymian z limitek, ponieważ cała kolekcja jest już zebrana. Tu mamy bazóweczki, to są karty podkładki, bo one są zniszczone, zapewne nie są do kolekcji. To jest makulatura. I tu mamy gratis, a gratisy mamy, ale świetne, ta przesyłka była super. Wow! Nie no, super. AF, to tutaj jest ten. Zobaczcie, mamy limitkę Szczęsnego z poprzedniej edycji. Super. Mamy Goalstopera Forstera. Mamy logo Galatasaray. Mamy Risinga Foresta i Samarasa Star Playera. Wielkie, wielkie Sami Nasri, jesteś wielki. Bardzo dziękuję za wymianę. Także no, gorąco, gorąco polecam. Przesyłka zostanie nadana w dniu jutrzejszym do Ciebie priorytetowo, także myślę, że w środę dostaniesz. I zobaczymy sobie jeszcze jedną szybką przesyłkę od Marcina Witkowskiego, znanego już mi, już robiłem kilka wymian. Fajny człowiek, fajny koleś, zagorzały fan kart piłkarskich, także super. Mamy liścik i mamy karteczki od Marcina. Liścik. Wysłałem wymianę naszą dobrą. O, tu też jest. O, wiem, o co chodzi. Super, dobra, Marcin będzie, zgadza się wszystko, jeżeli chodzi o opis. I tutaj mamy wysyłkę. Tu mamy bazówki Benzema, Abidal. Mamy Hummelsa, Arteta, Neuer Fans. Trochę podniszczony, ale to chyba jako mamy... No właśnie, chyba nie mam tej naklejki. Zobaczymy. Naklejki, które opuściłem ostatnio. Joe Hart, Fernandinho. Mamy z Mecza Taxa z Premier League obrońcę.
Tego Neuera raczej na straty. I mamy tutaj obiecaną wymianę. Zobaczcie. Mamy Sorensen i mamy to, o co chodziło. Arjen Robben. I mamy komplecik. Komplecik Top Masterów. Super. Super. Też folia tylko, bo też poleci do katalogu. Mamy 9 minut, może uda nam się 3 przesyłki nagrane, także nie będziemy już na siłę nic wrzucać, bo to szkoda was, tak. No i mamy Sorensena, goalstopera, który jest powtórką, ale wielkie dzięki. Także dzięki Marcin, super sprawa. Mam komplecik topów z Euro. Jestem dozgonnie wdzięczny wszystkim, całej trójce za przysłane mi karty. No i chyba będziemy się słyszeć już niebawem. Trzymajcie się, cześć.